Jaguary mają najsilniejsze szczęki spośród wszystkich kotowatych. Ich ugryzienie jest ponad 2 razy silniejsze niż u lwa, co pozwala im przebijać czaszki i skorupy żółwi jednym ugryzieniem. Są jedynymi wielkimi kotami Ameryki Południowej. W przeciwieństwie do lwów, tygrysów czy lampartów, jaguary to jedyny przedstawiciel wielkich kotów w obu Amerykach. Ich nazwa pochodzi od słowa jaguara z języka Tupi-Guarani, które oznacza ten, który zabija jednym skokiem. Doskonale oddaje to ich siłę i skuteczność w polowaniu. Jaguary potrafią polować w wodzie. W odróżnieniu od większości kotów, uwielbiają pływać i często zanurzają się w rzekach, by złapać ryby, kajmany lub kapibary. Ich cętki pomagają im się kamuflować. Wzór na ich futrze sprawia, że doskonale wtapiają się w gęstą roślinność lasów deszczowych. Jaguary to samotnicy. W przeciwieństwie do lwów nie tworzą stad i większość życia spędzają w pojedynkę, patrolując swoje rozległe terytorium. Ich teren może obejmować nawet 100 km². Samce zajmują większe obszary niż samice i zaciekle ich bronią przed rywalami. Mają specjalną technikę polowania: zamiast dusić ofiarę, gryzą ją w czaszkę. To pozwala im błyskawicznie unieszkodliwić zdobycz. Są świetnymi wspinaczami. Choć większość czasu spędzają na ziemi, potrafią wspinać się na drzewa, by obserwować teren lub odpocząć. Jaguary są aktywne zarówno w dzień, jak i w nocy. Mogą polować o każdej porze, ale preferują zmierzch i świt, gdy ich ofiary są mniej czujne. Ich rykiem można usłyszeć nawet z odległości kilku kilometrów. Jaguary ryczą, by komunikować się z innymi osobnikami i oznajmiać swoją obecność na danym terenie. Czasami polują na kajmany. Dzięki swojej sile i technice ataku są w stanie pokonać nawet te groźne drapieżniki. Młode jaguary pozostają z matką przez około 2 lata. Po tym czasie opuszczają ją, by rozpocząć samodzielne życie. Są jednymi z nielicznych kotów, które nie boją się wody. Często chłodzą się w rzekach i jeziorach, zwłaszcza w upalne dni. Ich ogon pomaga im w utrzymaniu równowagi. Używają go szczególnie podczas wspinania się na drzewa lub skakania. Jaguary mogą skakać na odległość do 6 metrów. Są niezwykle silne i elastyczne, co czyni je mistrzami podkradania się do ofiary. Niektóre jaguary mają całkowicie czarne futro. Te osobniki nazywane są czarnymi jaguarami lub panterami. Ich cętki nadal są widoczne pod odpowiednim kątem światła.
Jaguary są bardzo cierpliwe podczas polowania. Potrafią czekać w ukryciu przez długi czas, aż ofiara znajdzie się w idealnej pozycji do ataku. W mitologii Majów jaguar był symbolem siły i władzy. Wierzono, że jaguary strzegą podziemnego świata i mają magiczne moce. Są kluczowymi drapieżnikami w swoich ekosystemach. Regulują populację roślinożerców, zapobiegając nadmiernemu wypasowi roślinności. Ich futro było kiedyś bardzo cenione na czarnym rynku. Polowania na jaguary doprowadziły do drastycznego spadku ich populacji. Mimo swojej siły unikają starć z ludźmi. Ataki na ludzi są niezwykle rzadkie i zwykle mają miejsce tylko wtedy, gdy jaguar czuje się zagrożony. Jaguary mają niezwykle elastyczne stawy. Dzięki temu mogą nagle zmieniać kierunek biegu podczas polowania. Ich język jest pokryty ostrymi brodawkami. Pomaga im usuwać mięso z kości ofiary. Jaguary żyją w lasach tropikalnych, ale można je spotkać także na sawannach. Ich zasięg obejmuje tereny od Meksyku po Argentynę. Są jednymi z najbardziej skrytych kotów świata. Rzadko dają się zauważyć, co utrudnia badania nad ich populacją. Jaguary potrafią biegać z prędkością do 80 km na godzinę. Choć nie są najszybszymi kotami, mają niesamowitą wytrzymałość. Ich wzrok w nocy jest 6 razy lepszy niż u ludzi. To sprawia, że są doskonałymi nocnymi łowcami. Nie mają wielu naturalnych wrogów. Największym zagrożeniem dla jaguarów jest człowiek. Ciąża jaguarzycy trwa około 100 dni. Zwykle rodzi się od 1 do 4 młodych. Nie wydają mruczących dźwięków jak koty domowe. Jaguary zamiast tego warczą, ryczą i syczą. Ich zęby są wyjątkowo grube i mocne. Dzięki temu mogą łatwo miażdżyć kości i skorupy. Jaguary potrafią porozumiewać się za pomocą znaków zapachowych. Oznaczają swoje terytorium, zostawiając mocz i ślady pazurów na drzewach. Dorosły jaguar może ważyć od 70 do 100 kg. Samce są zazwyczaj większe od samic. Ich futro jest unikalne jak odciski palców. Każdy jaguar ma inny wzór cętek, co pozwala naukowcom je identyfikować. Jaguary były czczone przez wiele rdzennych plemion Ameryki. Symbolizowały siłę, odwagę i duchową ochronę. Największą populację jaguarów można znaleźć w Amazonii. Dżungla zapewnia im doskonałe warunki do życia i polowania. Ich populacja jest zagrożona przez wylesianie. Utrata siedlisk sprawia, że jaguary muszą walczyć o przetrwanie. W niektórych krajach powstają programy ochrony jaguarów. Mają na celu zachowanie ich naturalnych siedlisk i zmniejszenie konfliktów z ludźmi. Jaguary potrafią polować nawet na tejpery i jelenie. Ich siła pozwala im powalać duże zwierzęta jednym ugryzieniem.
Jaguary mają najsilniejszy zgryz spośród wszystkich kotowatych. Ich szczęki są tak potężne, że mogą z łatwością miażdżyć czaszki ofiar i przebijać pancerze żółwi. Ich nazwa pochodzi od słowa jaguara z języka Tupi-Guarani, które oznacza ten, który zabija jednym skokiem. Doskonale oddaje to ich siłę i skuteczność w polowaniu. Jaguary to jedyni wielcy przedstawiciele kotowatych w Ameryce. W przeciwieństwie do lwów, tygrysów czy lampartów, jaguary to jedyne duże koty, które zamieszkują Amerykę Południową i Środkową. Są doskonałymi pływakami. W odróżnieniu od większości kotów, uwielbiają wodę i często zanurzają się w rzekach, aby polować na ryby, kajmany i kapibary. Ich cętki pomagają im się kamuflować. Wzór na ich futrze przypomina rosety, które doskonale wtapiają się w dżunglę i sawannę, pomagając im pozostać niewidzialnymi dla ofiar. Jaguary to samotnicy. W przeciwieństwie do lwów nie tworzą stad i większość życia spędzają w pojedynkę, patrolując swoje ogromne terytorium. Ich teren może obejmować nawet 100 km². Samce kontrolują większe obszary niż samice i zaciekle ich bronią przed rywalami. Jaguary polują, gryząc ofiarę w czaszkę. Zamiast dusić zdobycz, jak robią to lwy czy tygrysy, jaguary celują w głowę, co pozwala im natychmiast obezwładnić ofiarę. Potrafią wspinać się na drzewa. Choć większość czasu spędzają na ziemi, jaguary potrafią wdrapywać się na drzewa, aby obserwować teren lub odpocząć. Jaguary są aktywne zarówno w dzień, jak i w nocy. Choć najczęściej polują o zmierzchu i świcie, mogą być aktywne o każdej porze, gdy nadarzy się okazja do zdobycia pokarmu. Ich ryk można usłyszeć z odległości kilku kilometrów. Jaguary ryczą, aby komunikować się z innymi osobnikami i zaznaczać swoje terytorium. Są jednymi z niewielu kotów, które polują na kajmany. Dzięki swojej sile i technice ataku są w stanie pokonać nawet te groźne drapieżniki. Młode jaguary pozostają z matką przez około 2 lata. Po tym czasie opuszczają ją, by rozpocząć samodzielne życie. Mają wyjątkowo gie ciało. Ich elastyczne stawy pozwalają im nagle zmieniać kierunek biegu podczas polowania. Czasami polują na zdobycz większą od siebie. Znane są przypadki, gdy jaguary atakowały jelenie, tejperi, a nawet młode bydło. Ich ogon pomaga im w utrzymaniu równowagi. Dzięki niemu mogą stabilizować ciało podczas skoków i biegu. Jaguary mogą skakać na odległość do 6 metrów. Ich siła i elastyczność sprawiają, że są niezwykle skutecznymi łowcami. Istnieją czarne jaguary, zwane panterami. Ich futro wygląda na jednolicie czarne, ale pod odpowiednim kątem światła można dostrzec ich cętki. Są bardzo cierpliwe podczas polowania. Potrafią czekać w ukryciu przez długi czas, aż ofiara znajdzie się w idealnej pozycji do ataku.
Jaguary były czczone przez Majów i Azteków. Wierzono, że są strażnikami podziemnego świata i mają magiczne moce. Są kluczowymi drapieżnikami w swoich ekosystemach. Regulują populację roślinożerców, zapobiegając nadmiernemu wypasowi roślinności. Ich populacja jest zagrożona przez wylesianie i klusownictwo. Utrata naturalnych siedlisk zmusza je do coraz częstszych kontaktów z ludźmi. Jaguary rzadko wydają dźwięki, ale mogą mruczeć. Ich wokalizacje są znacznie mniej słyszalne niż u lwów czy tygrysów. Są jednymi z najbardziej skrytych kotów świata. Rzadko dają się zauważyć, co utrudnia badania nad ich populacją. Ciąża jaguarzycy trwa około 100 dni. Samica rodzi zwykle od 1 do 4 młodych. Ich futro było kiedyś bardzo cenione na czarnym rynku. Polowania na jaguary doprowadziły do drastycznego spadku ich populacji. Największą populację jaguarów można znaleźć w Amazonii. Dżungla zapewnia im doskonałe warunki do życia i polowania. Jaguary potrafią polować nawet na węże i węgorze elektryczne. Ich strategia ataku pozwala im unikać ukąszeń i porażeń prądem. Współczesne programy ochrony pomagają w odbudowie populacji jaguarów. Rezerwaty i działania organizacji ekologicznych powoli poprawiają sytuację tych kotów. Każdy jaguar ma unikalny wzór cętek. Podobnie jak linie papilarne u ludzi, nie ma dwóch identycznych jaguarów.